Oh my god. Jesteśmy naprawdę na jakimś takim strasznym zadupiu, tu nawet nie ma drogi asfaltowej. Podnikowa Prodejna.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
Takie dziwne, dziwne znaki są. Sadek. Sadek. I jedziemy od nowa, runda numer 1. Tak, widać tutaj już pewne zmiany w architekturze. Wydaje mi się, że znajdujemy się niedaleko Morza Śródziemnego albo... No przynajmniej tak to wygląda. Architektura wygląda, że jest to bardziej ciepły kraj. Lodra, Duchrata, Biżuterii, Kancelarii, Lodra, Canta, Lika. Co to może być za język? Oh my god. Okej. Erda. AL. AL. Jaki kraj ma skrót AL? Chyba będzie Albania. Jeśli rzeczywiście z tych regionów, to musi być Albania. Tak więc jesteśmy gdzieś w Albanii. Konkretnie nie wiem gdzie, ale jesteśmy w Albanii. Proszę bardzo, tak wygląda Albania. Mój pierwszy raz w Albanii. <clears throat> Zgubiłem się w Albanii. Tak będzie się nazywać ten film. Jesteśmy w jakimś mieście, to na pewno. I wydaje mi się, że jesteśmy w pobliżu morza. Co tu mamy w pobliżu morza? Vlora, Durres. Gdzieś wydaje mi się, że w tych okolicach jesteśmy. Chyba że uda nam się znaleźć jakiś napis, który będzie mówić, w jakim konkretnie mieście się znajdujemy. O mój Boże, co to za traktor? A dobra, to nie jest traktor, okej. Wygląda jak fawela w Rio de Janeiro. Baste Sport Life. Fajnie, fajnie, że mam bar. Gdzie konkretnie nie wiem, gdzie jesteśmy. Jednak już wiem, jak brzmi język albański. Widzicie, zawsze możecie się czegoś nauczyć z moich filmów. Widać, że są też jakieś góry. Więc I don't know, naprawdę. Gdzie my możemy być? Wszystko jest zdemolowane w tej Albanii. O nie! Dobra, gdziekolwiek kliknąłem, żeby było. Bo nie zauważyłem, że mam 3 sekundy. Okej, jesteśmy w Tiranie. W Tiranie byliśmy. Okej. Nigdy bym tego nie zgadł, ale udało mi się znaleźć, że byliśmy w Albanii. Na przyszłość wiecie, jak wygląda albański krajobraz. Jedziemy dalej. Runda druga. Okej, znowu jesteśmy na polu i mamy drogę rowerową. Strzelam, że jest to Polska. Chociaż... Nie, nie jest to Polska, bo są bardzo dziwne znaki. Mamy pobielone drzewa. W Polsce też czasem się bieli drzewa, ale to Polska nie jest. Znaki, czy mi coś znaki mówią? Kilometry. Czyli jest to państwo, które wykorzystuje jakby łacinę, łacinkę. Alfabet łaciński. Dobra, mamy znak, mamy znak, mamy znak. Chlum. Jeśli mam jakichś widzów w miejscowości Chlum, to pozdrawiam, to jest piękna miejscowość. Jesteśmy gdzieś w pobliżu, możemy być w górach albo w pobliżu miasta. To by wyjaśniało, dlaczego jest ścieżka rowerowa pośrodku niczego. Nawierzchnia drogi jest bardzo ładna, więc nie wiem, na pewno jesteśmy w jakimś europejskim kraju. Chlum. Nie wiem, gdzie możemy być. Na pewno nie jest to Bułgaria, bo w Bułgarii jest cyrylica. Samochody też mi nic nie mówią, bo oczywiście są zamazane. Tablice rejestracyjne. Kompletnie nie mam pojęcia, gdzie możą być. No, ale to chyba wiadomo, <laughs> o to chodzi. Mamy minutę, dobra, trzeba patrzeć na czas, bo ostatnio to ledwo, ledwo. Po samej drodze nie jestem w stanie wywnioskować nic.
Gdzie może być miejscowość Chlum? Może na Węgrzech? Nie wiem, jakie są węgierskie znaki. Bardzo mnie ciekawo te znaki, bo wydaje mi się, że Unia Europejska reguluje znaki w jakiś sposób. I że znaki w krajach Unii Europejskiej muszą być takie same, więc no nie wiem, może to jednak nie są Węgry? Dobra, 8 sekund mamy. To jeszcze zaczęło grać muzyka. O mój Boże. Nie wiem. Węgry. Okej, to nie były Węgry, to były Czechy. <clears throat> Niedaleko Pragi jest miejscowość Chlum. Pozdrawiam, naprawdę. Nie spodziewałem się, że Czechy zrobią coś takiego i zmienią znaki. Dlaczego są takie znaki w Czechach? Zdobyliśmy tylko 124 punkty, to nie były Węgry, to były Czechy. Idziemy dalej. Rozgoryczeni, ale idziemy dalej. Dobra. Okej, mamy znowu do czynienia z krajami byłej Jugosławii. Przynajmniej tak to wygląda. Alpet. Ja gdzieś tutaj, ja chyba byłem w podobnej okolicy, jak grałem poza kamerą. Jesteśmy chyba w Serbii, jeśli się nie mylę. To wygląda naprawdę bardzo znajomo. Albo... O, dobra, mamy znaki. Mamy znaki, zobaczymy, czy to jest napisane łaciną czy cyrylicą. Mamy łacinę. Myślałem, że znajdujemy się w krajach byłej Jugosławii, ale teraz nie jestem pewny, gdzie się znajdujemy. Miejscowość Borś, Himare, Himario, Wuno. Dobra, może się cofniemy, może tu coś jest napisane. Tu też mamy jeszcze jeden znak. Oricum, Oricum, Vlore, Tirana. Tirana. Chyba znowu jesteśmy w Albanii. Tak, Archaeological Site. Dobra, to nam dużo mówi. Jesteśmy w Albanii, tak mi się wydaje, że Tirane to jest po prostu Tirana w języku polskim. A Oricum, okej, mam minutę, więc trzeba znaleźć Oricum. To jest beach, więc plaża, więc powinno być gdzieś przy brzegu. Oricum. <laughs> Durres. Czy to jest Durres? No ale też może być błąd, że ja biorę Oricum jako nazwę miejscowości. Vlora. Borsz. Okej, tam był Borsz, więc jesteśmy gdzieś tutaj. Himare, Borsz, okej. Oricum jest, tu jest Oricum. Nie wiem, gdzie dokładnie jesteśmy w tej okolicy, na pewno jesteśmy gdzieś tutaj. Dlatego strzelam, że jesteśmy tu. Zobaczymy, ile punktów dostanę. I byliśmy bardzo blisko, 5350 punktów na 6000, więc udało się nam. <laughs> Tym razem nam się udało, ale znowu trafiliśmy na Albanię. Naprawdę dziwię się, że ani razu nie było reszty tych krajów, które tutaj mamy. Idziemy dalej, jest runda czwarta. Zobaczymy, co tym razem nam się trafi. Okej, jesteśmy gdzieś w górach. Widzę, że mam tutaj znak. Zobaczymy, w jakim języku jest napisane. O, dobra, można sterować tutaj klawiszami. To mi dużo, dużo pomaga. Nie jestem w stanie rozczytać. Jest Łada Niwa. Łada Niwa coś tam mówi. <clears throat> Łada Niwa nam coś mówi, okej.
W miarę górzysto jest. Architektura mi nic nie mówi. Jesteśmy gdzieś w górach, to na pewno. Bystre spostrzeżenie. Z jednej strony Łada Niwa, z drugiej strony taki jeep, więc może być gdziekolwiek. Chociaż w Polsce i tutaj w krajach Unii Europejskiej raczej Łady Niwy rzadko się spotyka, więc nie wiem. Dobra, sprawdźmy tablicę rejestracyjną mniej więcej. Nic tam nie mówi. Jest niebieski pasek, to na pewno. I toj stoi. To jest toj toj? To jest toj toj. Tak, okej. Wyjedziemy tutaj. O mój Boże, mamy 30 sekund, a nie wiem, gdzie jesteśmy. Mikes Klemen Utca. Kerulet Remetekwer. Po języku wydaje mi się, że to albo jest Estonia, albo są Węgry. Ale Łada Niwa może nam podpowiedzieć, że to rzeczywiście jest Estonia. Gdzie konkretnie, nie mam pojęcia. Czy w Estonii są góry, też nie mam pojęcia, dlatego strzelam. Jednak Węgry. Naprawdę nie spodziewałem się, że... O mój Boże, to jest niedaleko Budapesztu. To nawet jest Budapeszt sam w sobie. O mój Boże. Nie spodziewałem się tego. Niestety język oraz Łada Niwa mnie tutaj zmyliły. Chciałem oficjalnie ogłosić, że od dzisiaj nienawidzę samochodów Łada Niwa, ponieważ są dwulicowe. Tak więc tak wygląda Budapeszt. Zanim jednak zaczniemy piątą rundę, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie z tego jakąś serię. Możemy sobie dać samą Rosję, możemy sobie dać Ukrainę, możemy sobie dać Białoruś i spróbować swoich sił odnaleźć się w tych krajach. My zaczynamy piątą rundę. Okej, jesteśmy w mieście i restauracja u Hanycho. Okej, jesteśmy albo w Słowacji, albo w Czechach. Co to jest? Hostiniec Zubrinice. Zubrinice. Hostiniec Zubrinice, okej. Male Żeleznicy Muzeum. Zubrinice. Czy jest taka miejscowość? Nie mam pojęcia. Nie popieszę się tutaj znajomością geografii Czech, ale muszę powiedzieć, że Czechy są bardzo ładne. Widzę, że tutaj... O, dobra. Na pewno jesteśmy w Czechach, to jest czeska flaga i jest europejska flaga, w sensie Unii Europejskiej. Witamy Was, Smiszene Zbożi? Okej. Zubrnice. Jesteśmy w miejscowości Zubrnice. Gdzie są Zubrnice? A, Zubrnice. Mamy całą minutę, żeby znaleźć Zubrnice. Zobaczmy, jakby była to jakaś mapa, by bardzo pomogła. Jednak nie widzę nic. Szkoda, że to miasto jest w takim stanie, bo wygląda naprawdę bardzo ładnie. Czechy to bardzo ładne państwo. Gdzie mogą być Zubrnice? Jak mówiłem, nie chcę tutaj oszukiwać, bo mógłbym sobie wejść na Google Maps, po prostu wpisać Zubrnice, ale nie chcę tego robić. Będę strzelać, bo mam 15 sekund. Nie wiem, gdzie są Zubrnice, na pewno znajdzie się 10 osób, które napiszą w komentarzach, jak możesz nie wiedzieć, gdzie są Zubrnice, przecież one są tam i tam. Ale piszcie mi w komentarzach, będę wiedzieć przyszłość. I strzelam. Byliśmy rzeczywiście blisko. Zdobyliśmy 4500 punktów, więc jest bardzo fajnie. 54 km od rzeczonego miejsca, więc udało nam się trafić.